Witaj na kanale Szepty Duszy, miejscu, gdzie przyglądamy się niezwykłym historiom ludzi, którzy doświadczyli śmierci klinicznej i związanej z nią podróżą poza ciało. Dzisiejszą bohaterką jest Tracey Kirkley, a historia pochodzi z kanału The Other Side N D E, do którego link zostawiam w opisie tego filmu. Jest październik dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tracey wraz ze swoją córką wybrały się na weekendowe zakupy. Podczas wizyty w jednym ze sklepów w centrum handlowym Tracey poczuła, że coś dzieje się z jej prawą nogą. Zaczęła potykać się o własną stopę. Pomyślała, że to dość dziwne, ale próbowała usprawiedliwić to tym, że pewnie po prostu za szybko szła i postanowiła zwolnić kroku. Szybko jednak zauważyła, że jej noga przestaje już poruszać się w sposób automatyczny. Musiała świadomie zmuszać ją do stawiania kolejnych kroków, aż w pewnym momencie zaczęła odczuwać ciężkość całej prawej strony swojego ciała. Wiedziała już, że coś się dzieje, że to nie jest normalne. Dotarła do lady, aby zapłacić za zakupy i choć w tym momencie jej umysł również zaczynał mieć problemy ze skupieniem, to udało jej się zapłacić i wrócić do samochodu, gdzie czekała już na nią córka. Wtedy pomyślała sobie, że to, czego właśnie doświadczyła, to może być udar, a z drugiej strony wmawiała sobie, że to niemożliwe, że przecież jest na to za młoda. Poprosiła jednak córkę, aby to ona prowadziła, bo czuje się dziwnie i woli nie ryzykować. W trakcie drogi do domu zastanawiała się, czy powinna udać się do szpitala, ale nie do końca chciała sprawiać problemu rodzinie. W tym samym momencie zadzwonił do niej mąż, który aktualnie także przebywał w szpitalu po drugiej stronie miasta wraz ze swoją mamą, która miała dość poważne problemy ze zdrowiem i którą zresztą jeszcze tego samego dnia planowała odwiedzić razem z córką. W trakcie rozmowy telefonicznej opowiedziała mężowi, co się właśnie wydarzyło, a ten bez dłuższego zastanowienia polecił jej, aby udała się do szpitala i tak też zrobiły. Pojawiły się na izbie przyjęć, gdzie po krótkiej rozmowie została od razu przyjęta i rozpoczęto badania, a ona w tym czasie praktycznie straciła już całą siłę w prawej części swojego ciała. Co więcej, dostała ataku drgawek, co jeszcze bardziej dodało dramaturgii do już trudnej sytuacji. Tracey pozostawała świadoma tego, co się dzieje i współczuła swojej córce, że musi w tym uczestniczyć.
W trakcie, kiedy zabrali ją na badanie tomografem komputerowym, jej mąż był już w drodze ze szpitala po drugiej stronie miasta. Dla niego również nie była to łatwa sytuacja. W jednym szpitalu umierała jego matka, a do drugiego trafiła jego żona z udarem. Tymczasem lekarze poinformowali ją, że doszło do mikroudaru i jego efektów nie widać na tomografie, dlatego zlecili jeszcze badanie rezonansu magnetycznego, aby ocenić uszkodzenia. Ponieważ jednak był długi weekend, na to badanie musiała poczekać dwa dni. W międzyczasie podawali jej różne leki, w tym takie na rozpuszczenie skrzepów krwi, aby usprawnić jej przepływ. W badaniu tomografem zauważono jednak zmianę w jej mózgu, którą po opanowaniu kwestii udaru także trzeba będzie się zająć. Następnego dnia Tracey zakładała, że po badaniu rezonansem prawdopodobnie zostanie wypuszczona do domu. Jednak jeszcze tego samego dnia Tracey dostała drugiego udaru, tym razem mocniejszego. Czuła, że jej prawa część ciała praktycznie się wyłączyła. Czuła, że jest sparaliżowana. Tracey w tamtej chwili nie spełniała kryteriów grupy ryzyka. Przestrzegała diety, starała się żyć zdrowo i być aktywna fizycznie. Podczas trzeciej nocy spędzonej w szpitalu zadzwoniła do swojego męża. Powiedziała mu, że sytuacja wygląda coraz gorzej i czy może skontaktować się z kim tylko się da, aby się za nią modlili. Początkowo o jej udarze wiedziała tylko najbliższa rodzina, ale teraz poczuła, że sytuacja robi się na tyle dramatyczna, że potrzebuje modlitwy od każdej wierzącej osoby. Wyobraź sobie wannę pełną wody, z której wyciągasz korek i obserwujesz, jak wody zaczyna ubywać. Właśnie tak Tracey się teraz czuła, jakby wychodziło z niej życie, traciła siłę, traciła kontrolę motoryczną i z wielkim trudem przychodziło jej nawet mówienie, które teraz zamieniło się w bełkot. I kiedy tak leżała, czując się beznadziejnie, poczuła czyjąś obecność, jakiejś istoty. Czuła, że wypełnia całe pomieszczenie i wznieca w niej strach. Jak mówi, dosłownie tak to poczuła, jakby coś przyszło i próbowało stać się częścią tego doświadczenia. Wtedy poczuła swoją duszę, tę część siebie, która pomimo niesprawnego ciała była w stanie funkcjonować i która odezwała się do tej obecności słowami: odejdź, nie masz tu czego szukać, nie dostaniesz nic z tego doświadczenia. Cokolwiek się tu wydarzy, jest wolą Boga i do Niego należy to doświadczenie.
I wtedy momentalnie poczuła, jak ta obecność, ten strach opuszcza pomieszczenie. Od tej chwili Tracey już się nie bała, a około półtorej godziny po tym zdarzeniu poczuła, że do prawej części jej ciała zaczyna napływać energia. Dosłownie poczuła w sobie wszystkie modlitwy odmawiane w jej intencji. Poczuła wdzięczność, że tyle osób stoi po jej stronie. Następnie została w końcu zabrana na badanie rezonansu magnetycznego, na którym wyraźnie było widać, że na skutek udaru doszło do martwicy części jej mózgu, odpowiedzialnego między innymi za mowę, przełykanie i funkcjonowanie prawej części ciała. Została przeniesiona na inny oddział, gdzie miała rozpocząć rehabilitację. Około trzeciej w nocy obudziła się i poczuła potrzebę udania się do toalety. Przy łóżku miała chodzik, ale nie powinna poruszać się na nim samodzielnie, potrzebowała asysty. Ona jednak zdecydowała się pójść samodzielnie i dość szybko zabrakło jej sił i przewróciła się na swój chodzik, który następnie trzymała z całych sił, aby nie runąć na podłogę. Liczyła na to, że ktoś w końcu ją zauważy i jej pomoże, i rzeczywiście po chwili znalazła ją pielęgniarka, która pomogła jej wrócić do łóżka. Jak się jednak okazało, kiedy tylko to zrobiła, Tracey dostała kolejnego silnego ataku drgawek. Pielęgniarka wybiegła z sali w poszukiwaniu lekarza, a kiedy wrócili, atak już minął. Tej nocy Tracey czuła w sobie natłok myśli i emocji. Była po prostu załamana. Pięć miesięcy wcześniej zmarła jej mama, a teraz, kiedy ona sama leży w szpitalnym łóżku, ze łzami w oczach zwraca się do Boga z prośbą, że chciałaby ją teraz zobaczyć. Chce zobaczyć swoją mamę. I w tym momencie poczuła, jak jej serce zaczyna bić wolniej. Jej oddech zwalnia, wszystko wokół zaczyna się rozmywać i świat nagle jakby się zatrzymał. Ona z kolei na poziomie duchowym poczuła teraz obecność samego Jezusa. Stał tuż przed nią i zapytał, czy chcesz zobaczyć swoją mamę, czy chcesz zobaczyć mnie? Oczywiście, że chce zobaczyć Jego. I wtedy poczuła momentalnie, jak jej dusza oddziela się od ciała, jak unosi się w górę i nagle znalazła się w innym miejscu. Wokół było niebiesko, przypominało to kolor nieba, jaki znamy, ale był dużo piękniejszy. Przestrzeń wokół wypełniało coś, co przypominało jej wodę, choć nią nie było.
Zanim znalazła się w tym miejscu, nie przechodziła przez żaden tunel czy coś podobnego. Po prostu opuściła ciało i w jednej chwili znalazła się w tym innym miejscu, w którym towarzyszył jej Jezus. Kiedy ludzie pytali ją, skąd wie, że to był On, odpowiada, że po prostu to wie. Będąc w tej przestrzeni, ma się absolutną świadomość i pewność swoich doświadczeń. I wtedy Jezus zapytał ją, czy chce z nim pójść, czy chce zostać. Wiedziała, że proponuje jej udanie się do nieba lub powrót do swojego ciała, które przez udar może nie wrócić już do pełnej sprawności. Jego propozycja była dla niej bardzo kusząca. Nie wiedziała, co by ją czekało, gdyby wróciła do ciała, z jakimi trudnościami przyszłoby jej się mierzyć, a teraz miała przed sobą wizję spędzenia wieczności w niebie u boku Jezusa. Wtedy jednak pomyślała o swojej córce i w jednej chwili stwierdziła, że nie może jej tam zostawić. Nie może zostawić również swojego męża, chce być dla nich obecna. To, co było w jej odczuciu niezwykłe, to fakt, że dostała wybór. Nie wie, czy każdy dostaje taką możliwość. Pewnie nie dla wszystkich jest to w ogóle możliwe, jeśli na przykład odchodzisz gwałtownie w wyniku wypadku samochodowego. Ale ona mogła wybrać. Miała wolną wolę. W tamtym momencie czuła jedność z Bogiem. Mogła z Nim swobodnie rozmawiać, zadawać pytania, a On jej odpowiadał. Pytała o rodzinę i widziała większy obraz. Rozumiała, co jest w życiu najważniejsze. Widziała priorytety, jakimi powinniśmy się kierować, a należy do nich miłość do drugiego człowieka, nasze relacje, to jak traktujesz drugą osobę. I w pewnej chwili usłyszała odgłos szumiącej wody. Pomyślała, że to może zmysły jej fizycznego ciała odbierają dźwięki, ale czy ktoś brałby prysznic o trzeciej w nocy? Po chwili uświadomiła sobie jednak, że ten dźwięk obecny jest w tej przestrzeni duchowej, w której się teraz znajdowała. Postanowiła więc zadać pytanie Jezusowi, czym jest ten dźwięk, dlaczego go słyszy? On odpowiedział: zabrałem cię do rzeki, przywracam twojemu ciału zdrowie. Wtedy poczuła w swoim ciele jakiś rodzaj energii, niewyjaśnionych doznań.
Tracey poczuła także pewien rodzaj podekscytowania. Przed jej oczami zaczęła dostrzegać krajobraz, a ponieważ znała Biblię i Słowo Boże, zaczęła sobie przypominać, że dokładnie to, czego teraz doświadcza, obecne jest w Piśmie. Słowa pochodzą z Apokalipsy świętego Jana, rozdział dwudziesty drugi. I ukazał mi rzekę wody życia, lśniącą jak kryształ, wypływającą z tronu Boga i Baranka, pomiędzy rynkiem miasta a rzeką. Po obu brzegach drzewo życia, rodzące dwanaście owoców, wydające swój owoc każdego miesiąca, a liście drzewa służą do leczenia narodów. I to właśnie zaczęła dostrzegać. Znajdowała się w rzece. Jezus ją uzdrawia, a ona świadoma jest drzew po obu stronach rzeki, tych liści służących do leczenia narodów. Widzi prąd wody, widzi, że pochodzi z miasta Bożego. Nagle je dostrzegła. Widziała ściany, bramę, wieżę, całe miasto, które lśniło i wyglądało, jakby było zbudowane ze złota. Było przepiękne, zupełnie jak z jakiejś baśni. I wtedy w jednej chwili znalazła się z powrotem w swoim ciele leżącym w szpitalnym łóżku. Przez resztę nocy nie mogła spać, zastanawiając się nad tym, co ją właśnie spotkało, ale wiedziała na pewno, że jest niezwykle wdzięczna za to doświadczenie. Kolejne trzy cztery dni spędziła w szpitalu na rehabilitacji. Uczyła się ponownie chodzić, trzymać sztućce oraz innych podstawowych czynności. Około trzy miesiące później Tracey nadal dochodzi do siebie, ale jest już w stanie pracować, prowadzić samochód. Wszystko powoli wraca do normy. I któregoś dnia, czytając Biblię, natknęła się na wers, po którym uświadomiła sobie: o mój Boże, to właśnie widziałam tamtego dnia. Wers, o którym mówi, to Księga Ezekiela, rozdział czterdziesty trzeci. Potem zaprowadził mnie do bramy, która jest zwrócona ku wschodowi, a oto chwała Boga Izraelskiego zjawiła się od wschodu. Szum jego przyjścia był podobny do szumu wielu wód, a ziemia jaśniała od jego chwały. Tego właśnie doświadczyła Tracey. Najpierw zobaczyła tylko Jezusa. Jej dusza rozmawiała z nim twarzą w twarz. Następnie znaleźli się w rzece. Słyszała ten szum wody. Kiedy znajduje w piśmie opis tego samego doświadczenia, które sama przeżyła, to tylko umacnia jej wiarę.
Po jej spotkaniu z Jezusem proces jej rehabilitacji przebiegał nadzwyczaj szybko. Lekarze sami nie rozumieli, co się dzieje. Raczej nie spotyka się ludzi, którzy po takim udarze wychodzą ze szpitala o własnych siłach i to w ciągu zaledwie dziesięciu dni. Na jej oddziale leżały inne osoby po udarze, które pomimo upływu tygodni, a nawet miesięcy, nadal nie potrafiły samodzielnie jeść czy załatwiać innych podstawowych potrzeb. Tracey tymczasem niemal od razu zaczęła się poruszać z pomocą chodzika, przez co po dziesięciu dniach wypisali ją do domu. I tego samego dnia, kiedy spojrzała na swój wypis, nie zauważyła wzmianki odnośnie zmiany w innej części jej mózgu, która została wykryta przy okazji badania tomografem. Kiedy o to zapytała, lekarz spojrzał na nią zakłopotany i powiedział, że badanie rezonansem niczego nie wykryło. Cokolwiek znajdowało się tam pierwszego dnia, zniknęło. Tracey uważa, że to w stu procentach zasługa modlitw, jakimi obdarzyli ją bliscy i znajomi, a także Bożej miłości. Zarówno ta zmiana w mózgu, jak i szybkość jej powrotu do zdrowia po udarze to po prostu cud, który otrzymała od Boga. Tracey jest bardzo wdzięczna za wszystko, co się wydarzyło. To zupełnie odmieniło jej życie. Choć samo doświadczenie udaru nie należało do najprzyjemniejszych, to możliwość spotkania samego Jezusa, doświadczenia Jego miłości, a następnie powrót na ziemię i możliwość podzielenia się tym z ludźmi zdecydowanie wynagradza wszystkie te trudności. Tracey kończy tę relację, mając nadzieję, że jej historia doda ludziom odwagi. Musisz pamiętać, że zawsze jest nadzieja. Uzdrowienie jest możliwe. Istnieje życie po opuszczeniu ciała fizycznego w przestrzeni duchowej, gdzie działa Bóg. Bóg, który cię kocha. Cieszmy się każdym dniem, który mamy. Dziękujmy za to, że budzimy się co rano i bądźmy obecni dla innych ludzi. Na tym kończy się dzisiejsza relacja. Dziękuję, że wysłuchałeś jej do końca. Będę wdzięczny, jeśli polubisz to wideo i zasubskrybujesz kanał, dzięki czemu przyczynisz się do jego rozwoju. Do usłyszenia następnym razem.